Witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na porcję histerycznego ględzenia. Dziś o kulturze średniowiecznej Polski. Zapraszam na słuchowisko. Rozmawialiśmy sobie już wcześniej na temat kultury średniowiecza w ogóle w Europie. W ogóle kultury średniowiecza i zasadniczo w zasadzie no, Polska w żaden sposób nie odbiega od tego głównego nurtu kultury średniowiecza, który w Europie miał miejsce. No, mamy wtedy do czynienia z tak zwaną uniwersalną kulturą europejską i rozpatrywanie samej, samych ziem polskich w oderwaniu od tego byłoby bez sensu. Ale jednak pewna specyfika tych ziem wystąpiła, pewna specyfika w kulturze, w jakichś tam osiągnięciach cywilizacyjnych wystąpiła. Wszystko determinowało przyjęcie chrześcijaństwa, a w zasadzie dokładniej rzecz ujmując dosyć późne przyjęcie chrześcijaństwa, no bo gdy porównamy drugą połowę dziesiątego wieku, kiedy to Mieszko pierwszy przyjmuje chrześcijaństwo, z tym samym okresem czasu Europy Zachodniej, kiedy to chrześcijaństwo jest tam już długo ugruntowane, no to pewne różnice wynikające z tej przepaści czasowej musiały nastąpić. Z chrześcijaństwem idzie cała kultura, czyli Kościół i chrześcijaństwo jest nośnikiem całej kultury średniowiecznej Europy. Warto o tym pamiętać. No i jeżeli to chrześcijaństwo zostało przyjęte czterysta, około czterysta czy nawet pięćset lat później niż Europa Zachodnia, no to no siłą rzeczy ten rozwój musiał być późniejszy, ten rozwój musiał być wolniejszy. Mówiąc inaczej, ta część Europy miała sporo do nadgonienia. Zresztą no nie tylko ta część Europy, prawda? Bo przecież były społeczeństwa, które jeszcze później przyjęły chrześcijaństwo. Nie bez znaczenia jest tutaj również łączność z kulturą antyczną, czyli zachód Europy, państwa, które powstaną na zachodzie Europy, na południu Europy, miały praktycznie w prezencie, nie, od historii, od dziejów, już gotowy wzorzec państwowy. Na nim to właśnie, na tym gotowym wzorcu antycznego Rzymu, te kultury będą budowały swoją cywilizację.
Na ziemiach polskich praktycznie przez całe średniowiecze to zapóźnienie cywilizacyjno-kulturowe względem zachodniej Europy jest widoczne, ale pod koniec średniowiecza, czyli w okresie, który teraz nas najbardziej interesuje, ziemie polskie zaczęły nadganiać, żeby w końcu epoki praktycznie zrównać się z Zachodem. Nie tylko kulturowo, ale także sposobem, poziomem życia, pewnymi wartościami i tak dalej, i tak dalej. Ale już konkretnie wróćmy do pewnych przykładów kultury średniowiecza w Europie. Oczywiście jednym z podstawowych przejawów będą budowle, prawda? Budowle z kamienia przychodzą na tereny państwa polskiego razem z chrztem. Wcześniej dominują budowle ziemno-drewniane lub po prostu drewniane. Cóż to z tego kamienia budowano? Ano głównie kaplice, kościoły i książęce palatia. Palatia, czyli takie siedziby, nie? Takie pałace byśmy powiedzieli. Oczywiście te budynki koncentrują się w grodach, nie ma ich zbyt wiele. Trudno jest tak jednoznacznie określić, w jakim stylu były budowane. Wiemy, z jakiego materiału były budowane, czyli był to najzwyczajniejszy w świecie kamień polny, znoszony przez okoliczne chłopstwo jako pewna, pewien obowiązek pracy, nie? Który musieli świadczyć na rzecz grodu. No, za wiele informacji na temat tych pierwszych budowli nie mamy, ponieważ no, te budowle się nie zachowały. Głównie za sprawą najazdu księcia Brzetysława w jedenastym wieku, jak i niszczycielskiego powstania ludowego w Wielkopolsce, gdzie tych budowli było najwięcej. W zasadzie tylko i wyłącznie po fundamentach dzisiejszych budowli, no bo kolejne budowle wznoszono na ruinach tych pierwszych, wobec tego tylko i wyłącznie dzięki archeologom dzisiaj możemy, odkopując fundamenty, określić w przybliżeniu jakąś wielkość, jakiś kształt, czy też właśnie budowlec tych, tych dzieł, tych budowli, prawda? Kiedy były odbudowywane za czasów Kazimierza Odnowiciela, czyli w drugiej połowie jedenastego wieku, już jednoznacznie były odbudowywane w stylu romańskim. To z całą pewnością możemy podkreślić. Najwięcej tych budowli zachowało się na Śląsku, ale nie tylko. Są to katedry w Poznaniu i na Wawelu, które wielokrotnie później przebudowywane, również tylko w zakresie swoich fundamentów mogą nam świadczyć o swoim pierwotnym wyglądzie.
Zachowały się też w niektórych budowlach pewne romańskie elementy, nie? Tutaj ich troszeczkę możemy znaleźć w kościele świętego Andrzeja w Krakowie, w przepięknej kolegiacie w Tumie pod Łęczycą. Tutaj cała w zasadzie ta kolegiata, cały ten kościół zbudowany według takiego wzorca romańskiego. My o, o tych cechach kultury romańskiej już sobie mówiliśmy, nie będziemy tego teraz powtarzać. Również mamy kościoły w Wąchocku, w Sulejowie, jak i mniejsze kościółki, kapliczki takie o takim planie koła, czyli rotundy, najsławniejsza chyba w Cieszynie, prawda? One, pomimo że przetrwały w całości, no, są na tyle skąpe, jest ich na tyle mało, że trudno jest na ich podstawie budować jakąś świadomość architektoniczną, budowlaną ówczesnego czasu. Jest ich po prostu za mało. Ale dużo lepiej niż same budowle przetrwały właśnie, jak już wspominałem, pewne romańskie fragmenty, a w szczególności ulubione w tamtym okresie płaskorzeźby. Do takich no, najlepszych przykładów zachowanych płaskorzeźb zaliczamy mm, kolumny kościoła w Strzelnie. Kolumny, niewielkie kolumny, które pokryte są religijnymi przedstawieniami różnych grzechów, przywar, cnót ludzkich, zachowały się praktycznie w oryginale. Jak również posadzka kościoła w Wiślicy. Tam również możemy oglądać jeszcze nie do końca, nie całkowicie zniszczone, przepiękne rzeźbienia, przepiękne ozdoby. Ale chyba takim najsławniejszym przykładem płaskorzeźby romańskiej w Polsce są oczywiście znane drzwi gnieźnieńskie, zamontowane z boku w katedrze gnieźnieńskiej, chociaż jest to tam w tej chwili tylko kopia, oryginał znajduje się w Muzeum Początków Państwa Polskiego w Gnieźnie. Natomiast te ogromne, przepiękne drzwi, pochodzące już z czasów rozbicia dzielnicowego, przedstawiają pewne takie fragmenty z życia biskupa Wojciecha, świętego Wojciecha. O wiele więcej budowli, zabytków zostawiła nam kolejna epoka architektoniczna w średniowieczu, kolejna epoka w sztuce, czyli gotyk. Gotyk pojawia się na ziemiach polskich w trzynastym wieku, ale jest tylko fragmentaryczny i jakieś takie upowszechnienie się budowli gotyckich to dopiero kolejne stulecie, czyli czternasty wiek.
Gotyk to już sztuka w dużej mierze nie tylko kościelna, ale również miejska, prawda? Ponieważ społeczeństwa miejskie mają więcej pieniędzy, w związku z tym pojawiają się nam też budowle o charakterze już typowo świeckim, miejskim. No, tych budowli z kolei mamy już znacznie więcej. No, takimi sztandarowymi przykładami to jest oczywiście Kraków i Kościół Mariacki, to jest oczywiście Barbakan razem z Bramą Floriańską, to jest ratusz we Wrocławiu, to jest katedra Świętego Jana w Gdańsku, jak również, przepraszam, katedra Świętego Jana we Wrocławiu, jak również Kościół Mariacki w Gdańsku i wiele tego typu właśnie budowli sakralnych w Toruniu, w Malborku, we Fromborku. Oczywiście również do tego dochodzą zamki. Zresztą y, pamiętajcie, tutaj Toruń, Malbork, Frombork, te budowle gotyckie zawdzięczamy głównie krzyżakom, którzy byli niesamowitymi fanami, zwolennikami właśnie tego stylu. Różnica w przypadku do, co do stylu romańskiego też została omówiona. Ważnym takim znakiem rozpoznawczym dla laika jest to, że budowle średniowiecznego gotyku są z cegły, natomiast budowle romańskie raczej z ciosanych kamieni. Cegła zresztą przyczyni się do pewnej masowości tych budowli, jest po prostu tańsza. Nie? Produkcja cegieł jest szybsza, cały proces jest tańszy, stąd można budować lepiej, szybciej i taniej. No nie sposób nie wspomnieć rzeźby, prawda? Rzeźby i chyba najwybitniejszego dzieła w Polsce i jednego z najwybitniejszych dzieł w Europie późnego średniowiecza, czyli ołtarza Wita Stwosza w kościele mariackim. No, gigantyczne koszty. Słuchajcie, patrycjat Krakowa zamówił ołtarz do kościoła w cenie kilku kamienic. Oczywiście mówimy o cenach ówczesnych. Dzisiaj jest to rzecz absolutnie bezcenna. No nie będziemy tego szerzej omawiać, tego wspaniałego zabytku. Myślę, że wszyscy słuchacze gdzieś już, gdzieś tam, prawda, widzieli tenże ołtarz mariacki. Mam nadzieję, że w Krakowie w oryginale. Oczywiście cechuje się ten ołtarz, ten, to dzieło sztuki niesamowitym realizmem postaci. Takim samym realizmem cechują się również nagrobne rzeźby w grobowcach królów polskich na Wawelu. Tam właśnie możemy te takie cechy rzeźby gotyckiej odnaleźć. Warto tutaj wspomnieć, że ci wielcy mistrzowie rzeźby, tak jak na przykład Wit Stwosz pochodzący z Norymbergi, u których bogaty patrycjat miejski zamawia liczne dzieła, nie tworzą wszystkiego sami. Oni mają całe swoje warsztaty, całe swoje szkoły rzeźbiarskie i bardzo często pomagają ich, im ich uczniowie, żeby nie powiedzieć, że wykonują pewne rzeczy za nich, nie? Czyli taki, taki mistrz, taki Wit Stwosz uczy swoich uczniów pewnych sztancowych rozwiązań, sam natomiast wykańcza, ewentualnie zajmuje się tymi najtrudniejszymi elementami. No po prostu chodziło o przyspieszenie pracy. Średniowiecze w Polsce, gotyk i styl romański, czy tam czasy romańskie, czasy gotyckie w Polsce, to oczywiście nie tylko budowle, choć w znacznym mierze, w znacznej mierze z tym się właśnie kojarzą. Musimy tu troszeczkę wspomnieć o dziejopisarstwie. No, w końcu mówimy o historii, prawda? Nic byśmy nie wiedzieli, czy też wiedzielibyśmy niewiele, gdyby nie ci tak zwani kronikarze. Od czego się to dziejopisarstwo na ziemiach polskich zaczęło? Ano oczywiście znowu zaczęło się od Kościoła, od chrześcijaństwa. Pierwsze takie informacje na temat tego, co się wydarzyło, zapisywano bezpośrednio w księgach liturgicznych. Dopiero później z tych marginesów tych ksiąg liturgicznych kopiowano to do tak zwanych roczników. Roczniki, czyli takie zestawienia, prawda, dosyć grube, ale, ale lapidarne, króciutkie w treści, co chodzi o konkretne wydarzenia, czyli po prostu rok i bardzo skrótowy opis tego, co się w danym roku najważniejszego wydarzyło. W dwunastym wieku natomiast powstają kroniki. Powstaje pierwsza, pierwsza kronika na ziemiach polskich. Kronika, przypomnę, to już taka rozbudowana forma narracyjna, która przybiera, ty, przybiera taką pozycję, można powiedzieć, opowieści, nie? Która stara się sięgnąć jak najdalej wstecz, wyjaśnić pewne problemy i tak dalej. Oczywiście najsławniejszym twórcą polskiej pierwszej kroniki, znaczy przepraszam, najsławniejszym twórcą, to tak jakby ich było kilku, no nie, pierwszym twórcą polskiej kroniki jest Gall Anonim. Ale nie on jeden, prawda? Schyłek dwunastego wieku to również mistrz Kadłubek, mistrz Wincenty Kadłubek. Ale zdecydowanie najsławniejsze dzieło polskiego dziejopisarstwa to druga połowa piętnastego wieku, przepraszam, czyli dzieło Jana Długosza. Kronika Długosza to dwanaście przepasłych ksiąg, które powstały z inicjatywy biskupa Zbigniewa Oleśnickiego. Sam Jan Długosz był kanonikiem właśnie na dworze biskupim Zbigniewa Oleśnickiego, z nim był związany. I tam praktycznie od czasów mitycznych Jan Długosz stara się rozwikłać zagadkę historii Polski. Oczywiście ci wszyscy kronikarze, Gall Anonim, Kadłubek, Jan Długosz, oni z pewnością opierali się również na jakichś dziełach, na jakichś zapisach, które do naszych czasów już nie przetrwały. Nie? My do końca nie wiemy na czym. Natomiast trudno jest sądzić, że oni tylko i wyłącznie bazowali na jakichś przekazach ustnych, no, tworzyli zbyt skomplikowane, zbyt poważne dzieła. Oczywiście są to dzieła w dużej mierze stronnicze, wychwalające swoich donatorów, prawda, czyli ludzi, którzy tych kronikarzy finansowali, ale no, no takie były realia, taka, taka była epoka. W związku z tym trudno od tych kronikarzy wymagać jakiegoś współczesnego krytycyzmu historycznego. Nie? Tu, tu, do tego nie ma. To, to my właśnie historycy jesteśmy teraz od tego, żeby analizując te kroniki, czytać gdzieś tam między wierszami. Oczywiście wszystkie te dzieła dziejopisarstwa stworzone są po łacinie, czyli w tym języku, który jest jak najbardziej głównym i dominującym językiem literackim, dyplomatycznym w całym średniowieczu. Chociaż dokumenty, które tworzy się w kancelariach, powstają również w języku niemieckim. To jest dosyć istotne. Oczywiście całe szkolnictwo, bo jeżeli tu już o języku, o językach mówimy, to warto o, o szkolnictwie coś wspomnieć. Na ziemiach polskich rozwija się bardzo podobnie jak w całej Europie, czyli to podstawowe szkolnictwo jest oparte o szkoły parafialne, które tworzą lokalni księża. Ten poziom nauczania jest tam stosunkowo niewielki. W zasadzie no jest to jedyna możliwość dla ludu, dla ludzi z gminu, dla na przykład chłopstwa, żeby czegokolwiek się nauczyć. Nie? Oczywiście plusem jest to, że w drugiej połowie średniowiecza rośnie ilość parafii, no to skoro rośnie ilość parafii, no to musi rosnąć też ilość szkół, prawda? No skoro jest więcej parafii, a wiele parafii miało przy sobie właśnie takie szkółki, no to ilość tych szkół rośnie.
Gdybyśmy porównywali mm, poziom tych szkół parafialnych, na przykład miasta ze wsią, no to oczywistym jest, że w miastach, które były bogatsze, te szkoły parafialne stoją na troszeczkę wyższym poziomie, prawda? Ale to i tak, pamiętajcie, mówiąc wyższy poziom, to raczej tam nie wykraczało poza naukę czytania i pisania, ewentualnie jakieś nauki kościelne i raczej było przewidziane dla tych ludzi, którzy, czy tam dla tych, którzy chcieli dalej kontynuować swoją naukę w, pod skrzydłami Kościoła. Nie? Tutaj dla wielu chłopów, dla wielu ludu, dla wielkiej liczby ludzi z gminu, kariera w kościele, zostanie duchownym, to była jakby jedyna szansa na podniesienie swojego statusu społecznego. O tym też należy pamiętać. Ale oczywiście powstają też w Europie uniwersytety i pamiętacie, bo wspominaliśmy, że Kazimierz Wielki ufunduje również i na ziemiach polskich w Krakowie właśnie ten taką perełkę edukacyjną ówczesnych czasów, czyli Akademię Krakowską. Ona będzie przechodziła przeróżne koleje losu. Ostatecznie zostanie uratowana około tysiąc czterysetnego roku i jeszcze się rozwinie, prawda, do, dołożone zostaną kolejne katedry i będzie sobie w zasadzie aż do dnia dzisiejszego funkcjonować. Choć najbogatsi synowie możnych dalej cały czas jeżdżą uczyć się głównie do Włoch, bo tam te uniwersytety uchodzą za najlepsze, uchodzą, ten poziom nauczania uchodzi tam za najwyższy. Podsumowywując, gotyk jest tą epoką, która zostawiła nam o wiele, wiele więcej danych, o wiele, wiele więcej zabytków niż właśnie ta epoka romańska, ale jest to oczywiście zrozumiałe. Na gotyk przypada też czas dużo większego bogactwa państwa polskiego i dużo większej zamożności społeczeństwa i tego, co wspomniałem na samym początku słuchowiska, czyli zaczyna właśnie w gotyku zrównywać się poziom cywilizacyjny ziem polskich w stosunku do poziomu cywilizacyjnego Europy Zachodniej i to również widać w architekturze czy też w sztuce. Pamiętajcie, że jeśli mówimy o tych właśnie wielkich dziełach, no to Tworzy je, czy też funduje je stosunkowo niewielka liczba ludności, prawda? Tutaj głównie są ludzie kościoła, to głównie będą możni, to głównie będą władcy, również i bogatsi mieszczanie. Gro ludności żyjące na wsi nie jest w ogóle żadnym odbiorcą sztuki, nie tworzy też tej sztuki, oczywiście z wyłączeniem takiej sztuki ludycznej, ale tej sztuki gotyku już nie tworzy i też jej w jakiś sposób nie odbiera. Ale to nie jest jakaś specyfika, to jest pewnego rodzaju znak czasów związany z zamożnością społeczną i on dotyczy całej Europy i będzie jeszcze trwał <laughs> przez długie, długie lata. Nie? No dopiero w naszych w zasadzie czasach, bliżej już współczesności, taki zwykły człowiek, przeciętny człowiek stanie się również, czy tam będzie miał możliwość stać się również odbiorcą dzieł sztuki. Tym dzisiejszym słuchowiskiem pozwólcie, że zakończę te nasze rozważania ogólnie na temat średniowiecza, na temat Polski w średniowieczu. Choć tak nie do końca, bo my jeszcze omawiając różne kwestie związane na świecie, do tego średniowiecza będziemy się odwoływać, ale tym słuchowiskiem całą tą epokę pragnąłbym zakończyć. Bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie całego tego cyklu i oczywiście zapraszam na następny. Do usłyszenia.